Jak wejdziecie ze mną, bo ja nie wiem, co pani do mnie mówi. Ja się tam wejść.
Ale to jest dzisiaj tylko do 16.
Hello.
Hi, welcome to the museum.
How much for the tickets?
So we do ask for a $5 donation per person. And right now we're going to be playing a 15-minute documentary in our movie theater, and that's located to the far right of the red carpet.
Czy my zdążymy?
From producer Gale Anne Hurd,
Pamiętasz ten film?
who brought you The Terminator, Aliens, and The Abyss,
Z tymi dżdżownicami, co wychodziły z ziemi?
O Jezu, jakie obrzydliwe.
comes a new
Ale kojarzysz ten film?
Tak.
Wstrząsy.
in Universal's Tremors. Kevin Bacon, Fred Ward, and Family Ties' Michael Gross star in this story, which follows in the tradition of the classic 1950s monster movies.
I tam jest ten wóz, na którym to
Bacon and Ward
No.
kręcili, ale dawniej, dawniej.
play Val and Earl, the local handyman.
It utilized extensive sets built by RKO at great expense, among them an elaborate temple, an entirely new town, and a British Army post complete with a parade ground. And for the 10 weeks of shooting, the studio built a huge tent city to house the film crew and technicians, as well as over 900 extras needed throughout the production for huge battle sequences. The 40s began with Tyrone Power and Humphrey Bogart making the trek up from Hollywood, Harry Sherman producing Paramount's last Zane Grey films, as well as Hopalong Cassidy chasing the bad guys through the hills. In 1940, another popular Western character, the Cisco Kid, rode in the shadow of the Sierras. In addition to the Hoppy films, Harry Sherman's production unit filmed a group of historical Westerns, including a remake of The Roundup, the first film shot in the area. During the war years, more than a film a month was shot in and around Lone Pine. Although the end of World War II marked the beginning of the end for B-Western production overall, Lone Pine was at its peak hosting B units. In 1947, Tim Holt made the first of over 20 Westerns in his RKO series using the
A, uniwersytet. To jedź pod tamtą, jedź pod tamtą.
Jakie są, bo to są takie fajne.
Dobra, to jedź, jedź. Ale nie, tylko że pisze autoryzowany personel tylko. Zakaz wjazdu.
Gdzie widzisz ten zakaz?
No pisze autoryzowany tylko dla autoryzowanego personelu. Jest napisane.
Jak?
Poczekaj, poczekaj, ale jest self-guide tour. Samoczynny tour.
Czyli na nogach.
Widzisz, samoczynny tour jest napisane.
Czyli na nogach, idźcie sobie na nogach, no. Zostaw to auto.
Jednym słowem, z uwagi na to, że jest COVID, zwiedzanie publiczne jest zamknięte. Jednakże można sobie objechać samodzielnie wokół wszystkiego za darmo. Czyli jak się okazuje, w Kalifornii także są anteny.
Nie mogę ci mówić.
Ja pierdzielę, California.
Teraz się cofaj. Nie, chyba nie.
No normalnie nawet nie wierzę w to szczęście, że przypadkowo znalazłem informację o tym miejscu.
Chciałam, żeby to był twój kapelusz.
Miałem problemy, czy jest to za rzeką, bo jedne lokalizacje pokazywały mi tam, drugie lokalizacje pokazywały mi tutaj. I nie ma na to żadnych kierunkowskazów. A jak podjechaliśmy,
Było chyba jaśniej. W którą stronę
to się okazało, że tylko wstęp dla autoryzowanych osób, pojazdów i tak dalej.
jest za ciemno.
A pod spodem takimi malutkimi pisało Self-Guide Tour. I tam podeszłem, wyciągnąłem kartkę, na której była informacja i z powodu COVID-a wycieczki zorganizowane są tymczasowo niedostępne i jeżeli ktoś jest zainteresowany, mapka, że można sobie objechać samemu.
Kurwa, uwielbiam to.
Dla was chyba włączyli. Tamten też?
Troszkę zmieniła położenie.
Troszkę.
Cały czas chodzi, cały czas bada.
Tak, to cały czas.
Znajdujemy i zmierzamy w stronę północną. Znajdujemy się obecnie na szlaku miasteczka Bodie w Kalifornii, które jest miasteczkiem w tym momencie, wydaje mi się, że pionierskim miasteczkiem z końca XIX wieku. No i idziemy sobie po prostu je zwiedzić. Wstęp tutaj kosztuje $8, tak samo jak w Monument Valley, tak samo jak w Four Corners, czyli po prostu jest to tutaj akurat park stanowy. Cóż więcej mogę powiedzieć? Za dużo na temat tego miasta nie powiem, ale postaram się jej za to jak najwięcej pokazać, a już wszelkie jakieś informacje o tym miasteczku umieszczę już w domu pod filmikiem.
Ogólnie jak tak troszeczkę przeczytałem, to to miasteczko największy swój boom miało pod koniec XIX wieku, w 1874 roku, oczywiście z powodu gorączki złota. Miasteczko prosperowało w zasadzie do 1900 bodajże chyba 31 roku i w 1932 roku ogromny pożar po prostu wyludnił w większości to miasto. W 1974 roku prawdopodobnie chyba ostatni mieszkaniec opuścił to miasto, ponieważ w tym roku właśnie to miasto zostało uznane jako już wymarłe. Ghost Town.
Tak się robi, że 8 tylko jest z 20. O, tutaj jakiś Jamie Class, czyli jakiś sportowiec, takie jakieś medale, wiesz, dostawali takie
O, to wygląda jak
strażaka, ale to chyba jeszcze widać, a może najlepszy strażak. Patrz.
Znaczy, to chyba jakiś chrzan czy coś.
No może być. A tutaj dostawali jakieś
A to jest też dla strażaków.
odznaczenia, to są, o patrz, tutaj ma taką konstytucję. Konstytucję sobie uchwalili nawet.
Tak?
Całe miasto. No jakieś prawa sobie wymyślili, żeby to jakoś miało ręce i nogi. A nie tak sobie tylko.